Czterdzieste dziewiąte okrążenie. No i zaczynamy oczywiście od przejścia na mostek z trzech oczek łańcuszka. Trzy oczka. Ojejku, już spadło. Dobrze. Trzy oczka do góry na pierwszy słupek. Nawijam nitkę na szydełko, dorabiam jeszcze jeden słupek. Trzy oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko, wracam na ten sam mostek i jeszcze dwa słupki tutaj wykonuję na tym mostku. I teraz na przejście nabieram pięć oczek łańcuszka. Nawijam nitkę na szydełko, wskakuję na kolejny mostek, który jest obok ananaska i właśnie wykonuję ten sam motyw, czyli dwa słupki, trzy oczka i znowu dwa słupki. Tak wygląda pierwszy motyw, jeżeli chodzi właśnie o to okrążenie. I teraz tu, przechodząc dalej, nabieramy dwanaście oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Nawijam nitkę na szydełko. I teraz tutaj na tym mostku sobie ogarniam. I tu mam tak do wykonania dwa słupki, potem trzy oczka łańcuszka, znowu dwa słupki na mostku, trzy oczka łańcuszka. Nawijam jeszcze raz nitkę na szydełko, wracam na ten sam mostek, aby znowu wykonać dwa słupki. Więc tutaj na tym jednym mostku tak naprawdę mamy aż sześć słupków, ale one co dwa słupki są rozdzielane trzema oczkami łańcuszka. I teraz znowu dwanaście oczek na przejście. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Nawijam nitkę na szydełko i wskakuję znowu na mostek z trzech oczek łańcuszka.
I to już właściwie jest cały motyw, jeżeli chodzi tutaj o to nasze już czterdzieste dziewiąte okrążenie. Powoli zbliżamy się do końca, chociaż jak pewnie Panie zauważyły, o wiele dłużej trwa wykonanie okrążenia, no bo wiadomo, mamy większą serwetę. O, jesteśmy już tutaj przy ananasku, więc tu na przejście jeszcze nabieram pięć oczek łańcuszka. No i oczywiście motyw wykonujemy. Ten nam już znany, czyli dwa słupki, trzy oczka łańcuszka i znowu dwa słupki. Także popatrzmy sobie jeszcze raz na całość, jak to wykonać właśnie w tym okrążeniu, jak to wygląda. O, no i tak sobie działamy dookoła naszej, naszej pracy. pięćdziesiąte okrążenie i zaczynamy od przejścia na mostek z trzech oczek łańcuszka i tutaj ponawiamy sobie trzy oczka do góry na pierwszy słupek, dorabiamy jeszcze jeden słupek, trzy oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko i wykonuję dwa słupki jeszcze cały czas na tym samym mostku. I teraz podważam sobie ten mostek z pięciu oczek łańcuszka, przeciągam nitkę, nawijam nitkę na szydełko i na drugim mostku znowu wykonuję ten sam motyw, czyli dwa słupki, trzy oczka i dwa słupki. Proszę bardzo. O, także takie coś nam wtedy wychodzi. Tymi ostatnimi słupkami chwytamy jak gdyby ten mostek z pięciu oczek łańcuszka. I teraz jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o ten mostek, to tutaj robimy sześć oczek łańcuszka, trzy, cztery, pięć, sześć. Chwytamy sobie, tutaj podważamy o ten mostek oczkiem ścisłym i znowu sześć oczek, trzy, cztery, pięć, sześć. Nawijamy nitkę na szydełko i na pierwszym mostku robimy cały ten motyw, czyli dwa słupki, o, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, znowu wracam na ten sam mostek i robię dwa słupki. I teraz jedno oczko na przejście, nawijam nitkę na szydełko i na drugim mostku dokładnie to samo, czyli dwa słupki, trzy oczka łańcuszka i znowu dwa słupki.
O, tak to wygląda. I domyślamy się, że na tym drugim mostku nabieramy sześć oczek. cztery, pięć, sześć. Podchwy-, podchwytujemy tutaj pod tym dużym mostkiem z sześciu oczek łańcusz-, z dwunastu oczek łańcuszka, oczkiem ścisłym i znowu sześć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nawijamy nitkę na szydełko i już wskakujemy na ten mostek, od którego zaczynałyśmy to okrążenie. Czyli najpierw ponawiamy motyw, dwa słupki, trzy oczka, dwa słupki. O, i już chwytamy ten mały mostek z pięciu oczek oczkiem ścisłym i dalej sobie tutaj wykonujemy nasz motyw, czyli dwa słupki, trzy oczka i znowu dwa słupki. Także tak to wygląda. Tak wygląda motyw w tym okrążeniu i tak oczywiście sobie działamy dookoła robótki. Pięćdziesiąte pierwsze okrążenie. I tak, zaczynamy tutaj w tym miejscu. No pokaż serduszko, super.
Serce, serce.
E, no właśnie, zaczynamy w tym okrążeniu, gdzie byłyśmy, w tym miejscu, gdzie byłyśmy nad ananaskiem. I teraz sto pięćdziesiąte pierwsze okrążenie też zaczynamy od przeskoku na mostek z trzech oczek łańcuszka. Trzy oczka na pierwszy słupek, nawijamy nitkę na szydełko, dodajemy jeszcze jeden słupek. Ale teraz troszkę inaczej, bo robimy od razu na ten moment pięć oczek łańcuszka na przejście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nawijamy nitkę na szydełko i od razu wskakujemy na drugi mostek. Więc inaczej. I robimy tutaj na tym drugim mostku też dwa słupki. O. Tak wygląda ten pierwszy motyw, czyli dwa słupki, pięć oczek łańcuszka i znowu dwa słupki. Natomiast tu, tutaj, e, to pewnie się Panie domyślają, ale tak, robimy sześć oczek na przejście. trzy, cztery, pięć, sześć. Wkłuwamy się tak jak poprzednio to robiłyśmy w to oczko ścisłe. Tutaj przeciągamy nitkę wiodącą i też przez oczko łańcuszka. Nabieramy trzy oczka łańcuszka, żeby zrobić pikotek, więc znowu wkłuwamy się w to samo oczko ścisłe. Przeciągamy nitkę, zaciskamy. I znowu sześć oczek nabieramy.
Nawijamy nitkę na szydełko i teraz tutaj ten motyw ponawiamy sobie, czyli robimy dwa słupki, trzy oczka na przejście i znowu dwa słupki. Ale teraz zamiast jednego oczka łańcuszka robimy już dwa oczka. Raz, dwa. Nawijam nitkę na szydełko i wskakuję na ten drugi mostek z trzech oczek łańcuszka i na nim znowu umieszczam dwa nowe słupki. Potem robię trzy oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko, znowu wracam na mostek, wykonując dwa słupki. O, i teraz jeżeli chodzi o tę część, no to znowu sześć oczek nabieram. trzy, cztery, pięć, sześć. Wkłuwam się w to oczko ścisłe, przeciągam nitkę wiodącą, nabieram trzy oczka łańcuszka i znowu wkłuwam się w to samo miejsce, aby wykonać pikotek. Przeciągam nitkę, zaciskam tutaj i znowu nabieram sześć oczek. trzy, cztery, pięć, sześć. Nawijam nitkę na szydełko i to już jest ten motyw, gdzie na mostku robimy dwa słupeczki na tym pierwszym mostku. Teraz pięć oczek na przejście. cztery, pięć, nawijam nitkę na szydełko i na drugim mostku też robimy dwa słupki. Taki dosyć długi motyw, tak to nam wyszło. A nie, to z tego miejsca zaczynałam, za daleko poszłam. O, tak wygląda motyw i w ten sposób działamy sobie dookoła robótki. pięćdziesiąty drugi rządek, pięćdziesiąte drugie okrążenie. Ja już zaczęłam chwileczkę wcześniej, to znaczy w tym miejscu konkretnie, po połączeniu tutaj tych sześciu oczek łańcuszka z pierwszym słupkiem w pięćdziesiątym pierwszym okrążeniu po prostu oczkami ścisłymi przechodzimy na ten duży mostek. No i właśnie teraz już jesteśmy na tym dużym mostku i tutaj na początek mówię o, na tym mostku z pięciu oczek łańcuszka. I tutaj wykonujemy dwa słupki, trzy oczka łańcuszka, nawijamy nitkę na szydełko, wracamy na ten sam mostek i znowu robimy dwa słupki, trzy oczka łańcuszka I jeszcze raz dwa słupki. Taki jest motyw, czyli dwa słupki, trzy oczka, dwa słupki, trzy oczka i dwa słupki. Więc to jest dokładnie ten element. No i teraz na przejście nabieramy dwanaście oczek. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Nawijamy nitkę na szydełko i wskakujemy tutaj sobie na mostek z trzech oczek łańcuszka i tu po prostu ponawiamy ten motyw, czyli dwa słupki, trzy oczka łańcuszka i znowu dwa słupki. A na przejście nabieramy tutaj w tym miejscu dziesięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nawijam znowu nitkę na szydełko, wskakuję na ten drugi mostek i wykonuję dokładnie to samo, czyli dwa słupki, trzy oczka łańcuszka i znowu dwa słupki. O. I teraz na przejście nabieram dwanaście oczek łańcuszka. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. I już nawijam nitkę na szydełko. Znowu mam ten mostek z pięciu oczek łańcuszka, więc wykonuję ten motyw, co przed chwilką omawiałam. Na początku okrążenia był ten sam motyw, tylko w momencie, kiedy przechodziłyśmy oczkiem ścisłym. A teraz już łączymy z tym mostkiem z dwunastu oczek. Więc mam tak, dwa słupki, trzy oczka łańcuszka, wracamy na mostek, znowu dwa słupki i znowu trzy oczka łańcuszka. Nawijamy nitkę na szydełko i znowu wracamy na ten sam mostek, wykonując dwa słupki. O, i tak to wygląda. Ja już mam wykonane tutaj akurat dwa takie elementy, więc dwanaście oczek było tu, po środku mamy dziesięć i znowu dwanaście. dwanaście, dziesięć, dwanaście. I tak to nam się tutaj fajnie właśnie układa. Tak to właśnie wygląda. I w ten sposób działamy dookoła okrążenia. O, a spotkamy się na końcu, czyli w tym przypadku o, będzie to ten element. I tutaj będziemy łączyły ostat-, ostatnie dwanaście oczek łańcuszka z pierwszym słupkiem.
Pięćdziesiąte trzecie okrążenie. Zaczynamy po połączeniu oczywiście ostatnich dwunastu oczek łańcuszka z pierwszym słupkiem wykonanym w pięćdziesiątym drugim okrążeniu, a potem przechodzimy oczkiem ścisłym na mostek z trzech oczek łańcuszka. I już zaczęłam pierwszy słupek z trzech oczek, dorabiam jeszcze jeden słupek, trzy oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko i tutaj sobie dorabiam jeszcze dwa słupki, czyli tak naprawdę ten motyw, co się ciągle tutaj pojawia, dwa słupki, trzy oczka, dwa słupki. I znowu nawijam nitkę na szydełko, wykonując znowu na kolejnym mostku ten sam motyw, czyli dwa słupki, trzy oczka, no i dwa słupki. O, tak wygląda ten motyw. I teraz jeżeli chodzi o, o to miejsce, tutaj gdzie mamy po dwanaście oczek łańcuszka, to robimy tak, cztery oczka, dwa, trzy, cztery. Zahaczamy sobie oczkiem ścisłym o ten duży mostek i znowu cztery oczka, trzy, cztery. Nawijamy nitkę na szydełko. Ten motyw tutaj sobie ponawiamy, czyli znowu dwa słupki, trzy oczka i jeszcze raz dwa słupki. Natomiast tutaj na tym mostku z dziesięciu oczek łańcuszka będziemy robiły sześć słupków, ale najpierw na przejście nabieramy cztery oczka, nawijam nitkę na szydełko i teraz dopiero robię sześć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Znowu cztery oczka na przejście. Nawijam nitkę na szydełko, ten mostek sobie ponawiam, ten motyw na mostku oczywiście, nie mostek, tylko motyw. A więc dwa słupki, trzy oczka łańcuszka i znowu dwa słupki. Taka sytuacja. I tutaj mam mostek z dwunastu oczek łańcuszka, więc tutaj będziemy nabierać cztery oczka, trzy, cztery. Zahaczamy sobie o ten mostek identycznie jak to po prawej stronie wykonywałyśmy i znowu cztery oczka nabieramy, Nawijamy nitkę na szydełko i proszę bardzo, to jest ten motyw, od którego zaczęłyśmy omawianie tego okrążenia, czyli tu na każdym z mostków na nowo ponawiamy sobie motyw dwa słupki, trzy oczka, dwa słupki. O. I jeżeli chodzi o kolejny mosteczek, to wykonujemy oczywiście to samo, czyli znowu dwa słupki, trzy oczka i znowu dwa słupki. Także tak to wygląda, tak sobie dookoła działamy. O, tak wygląda motyw. I w ten sposób dookoła serwetki szydełkujemy.